Siema, tutaj HUBREXO i dzisiaj zagramy sobie pierwszy mecz w lidze ze Swansea City. Ale no najpierw musimy zdjąć Falcao, który został kontuzjowany w meczu towarzyskim. Na jego miejsce wejdzie sobie Robin van Persie. Tylko trochę słabo, bo nie będę miał napastnika na ławce. Czekajcie, ktoś z was może na ataku grać? Chyba nie. No dobra, no jakoś damy radę. <clears throat> Więc no bez przedłużania zacznijmy sobie mecz. Van Persie. Ogólnie mam taki pomysł robić, że teraz, no wiem, no dopiero trzeci tak naprawdę odcinek z tej kariery, ale gdy dojdziemy do końca, tak będzie już końcówka, to sobie zobaczę oferty pracy i tak co sezon postaram się zmieniać klub, żeby no było urozmaicenie.
Z Teatru Marzeń witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Na Old Trafford przed nami emocjonujący spektakl.
<clears throat> Zobaczymy. Fajnie tutaj dopracowali Premier League właśnie, że takie mamy... No widzicie zresztą, jak prezentowany jest skład, a w innych no to po prostu tak jak wiecie, no widzieliście na przykład jak nagrywałem Bayern Monachium. Szkoda, że tak w każdej nie ma, no ale no Barclays no to jest taka jedna z najlepszych lig świata. No, Fabiański na bramce widzę, więc będzie ciekawie.
No zobaczymy. Trener daje szansę pokazać mu się na boisku.
No i debiut Arturo Vidala w naszym klubie.
Ale też ważne, jak się zaprezentuje. Piłkarze rozpoczęli właśnie pierwszą połowę tego spotkania. No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Rangel.
Robi się niebezpiecznie.
I dobra interwencja Luka Shawa. Shaw już z kontratakiem Czerwone Diabły. Górna piłka do Rooneya, ależ piękne podanie Rooney, prostopadła Van Persie.
I teraz wysokie podanie do Rooneya. Czy to wykorzysta?
W ostatniej chwili ślizg, choć jeszcze Di Maria i jest gol.
Dobra okazja. Człowiek zgodzić się, to jest debiut marzeń.
Niesamowita akcja.
Bramka na dodatek, widać, że trener jest z niego zadowolony.
Równo 5 minut i piękny gol Angela Di Marii.
Popatrzmy na powtórkę, bo warto.
Tutaj kurde mi w ostatniej chwili Di Maria, boom od słupka.
Wspaniałe trafienie. Cudowny gol. Uderzył nie do obrony, prosto w okienko. Spójrzmy na to z innego kąta. Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie.
Piąta minuta, no po prostu Di Maria ma... Czekaj, wybaczcie, że zastopuję, ale chciałem coś zobaczyć. No on ma dwie gwiazdki słabszej nogi, ale kurde on uderzenia z prawej, jak i z lewej ma tak silne, że to jest...
Son. Gomi.
On z każdej pozycji, każdą nogą praktycznie wam strzeli gola. Smata, nieudany dribbling, ale dobrze Abaty powstrzymał rywala.
Abate.
Abate. Górna piłka Di Maria.
Di Maria!
Obok bramki minimalnie pomylił się argentyński pomocnik.
No, tym razem nie udaje mu się zdobyć bramki. Ale ma już gola i widać, że dąży do strzelenia następnego.
No, gdyby 10 minut, 2 gole, no ciekawie, no Fabiański nie popisał się obroną, no ale chyba żaden bramkarz by tego nie obronił.
Rooney.
Juan Mata, dobrze, dobry zwód.
No, świetnie go ograł.
Z dystansu Juan Mata i z problemami, ale broni Łukasz Fabiański.
Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę.
Rangel. Ogólnie tak staram się też komentować, żeby nie było takiej ciszy przez 3/4 meczu. Bo nie wiem, o czym mógłbym z wami pogadać, tak no.
No, błąd, strata.
Dobrze, tutaj nie wiem nawet, kto ten jest, zobaczyłem nazwiska. Rooney, nie było faulu, ale nadal przy piłce utrzymuje się United. Abate.
Znów jest przy piłce. Świetnie naprawił swój błąd.
I dobrze, Włoch wywalczył out. Mata.
Mata.
Herrera. A to był Vidal, nie to piłka. Di Maria. Shaw. Herrera. Van Persie.
Mata.
Mata dośrodkowanie i niesamowita obrona Polaka.
Ach, dosięgnął piłki, brawo.
Ogólnie czemu tak mówię Herrera, bo Anglicy nie czytałem tego H, tak Herrera czytają.
Manchester United będzie miał okazję rzutu rożnego.
Rooney. Dośrodkowanie Van Persie, za słaba ta główka. Fabiański, daleki wykop i dobrze. Chociaż nie, pomylił się co do odległości Marcus Rojo.
No, z tego miejsca można strzelać.
Teraz Oliveira, ale dobry odbiór Andra. Vidal prostopadle do Di Marii, Di Maria, Di Maria, co on planuje?
Vidal.
Między dwóch.
Uderza!
Di Maria z dystansu broni Fabiański jeszcze, my przy piłce dośrodkowanie.
Obronił, nie złapał, piłka w grze. Czy to wykorzysta?
Odchodząca piłka.
Bardzo udanie zablokował ten strzał.
Rooney zablokowany.
No i Rooney.
Dobry powrót napastnika naszej drużyny, Vidal.
Vidal.
Ogólnie zauważyłem, że w tej Fifie Rooney bardzo jest aktywny, to znaczy często się wraca nawet pod własną bramkę, mimo że jest napastnikiem i to jest na plus.
Mata. Di Maria.
Di Maria z dystansu między nogi i będzie rzut rożny.
No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie.
Nie zdąży Polak. Zdążył Fabiański obronić. <clears throat> Taylor.
Mamy out.
I dobrze Mata, ale za mocno.
Za chwilę wznowienie gry.
Williams. Bez faulu Juan Mata.
Brawo, świetnie teraz uniknął tego obejścia.
Prostopadle, ale zbyt wcześnie. Choć jeszcze tutaj Rooney, przepraszam, chciałem powiedzieć Andre. Ale nic z tego nie wyszło i teraz kontra Cork.
Ależ rajd w jego wykonaniu.
Mija obrońcę Cork. Phil Jones i fauluje przeciwnika.
Gwizdek i mamy rzut wolny.
Nie wiem w sumie jak, ale no. Britton. Dość niedaleko, ale bez problemu. Odebrana piłka. Ktoś tam przez chwilę leżał z naszej drużyny, ale już się podniósł. Już z kontratakiem Herrera. Herrera, no nie wiem jak to czytać w sumie. Van Persie przesadził.
No troszkę zabrakło.
Fabiański. Vidal niedobrze się ustawił, ale dobrze.
Sigurdsson.
Poprawił go Herrera i koniec pierwszej połowy 1-0 po ładnej bramce Angela Di Marii.
1-0, koniec pierwszej części spotkania. Szybko zdobyta bramka to jest to, czego potrzebowali.
Tak, tym bardziej, że udało im się też zyskać przewagę psychiczną.
Dobra, nie będę robił zmian. Chyba że czekajcie, bo tu jeden... Nie, dobra, Mata jeszcze ma siłę.
Jak widzimy, sędzia dał znak, rozpoczyna się druga połowa, piłkarze Manchester United przy piłce.
Dobra, druga połowa, zaczynamy. Di Maria między dwóch, odważnie, ale nie było faulu.
Złe podanie i strata w środku pola.
Dobrze, Shaw.
Ależ walczą o piłkę.
Shaw piękny. Zwód Vidal. Rooney, ale tam był chyba spalony.
Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
No dokładnie, był spalony, ale podanie ładne od Artura. Od Arturo, przepraszam. Vidal ponownie, dobra główka, ale za kryty Van Persie i piłka nie doszła, ale odebiera Holender. Robin. Prostopadle do Vidala, Arturo Vidal.
Vidal, czy to wykorzysta? Nie złapał tej piłki.
Strzał i niesamowita obrona Fabiańskiego. Jeszcze przy piłce Manchester faulowanie Maty, ale...
Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy.
No bez sensu mógł puścić grę, ale dobra. Mata.
Nie wiem, czy sędzia nie widział tego ruchu zawodnika w murze, czy nie chciał go widzieć.
Dośrodkowuje Rooney, ale za gęsto tam było. Jones. Ależ petarda w wykonaniu naszego obrońcy, ale minimalnie.
Aj, niewiele brakowało.
Substitution.
Zmiana u nich. Monetrio, nie wiem jak. Monetrio, no nie wiem, czy dobrze to przeczytałem, pewnie źle.
Van Persie.
Robin. Prostopadle Di Maria dośrodkowuje, no ale za wcześnie.
Di Maria. Dośrodkowuje. Dobra wrzutka w stronę Rooneya.
Dobra, zrobimy teraz zmianę. Zdejmiemy Herrera, wejdzie Blind. I na razie tyle. Dobry wślizg Arturo Vidala bez faulu, ale niedokładne podanie Andre Herrery.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Shelby.
Nie udał się ten wślizg Shawowi już w polu karnym naszym przeciwnicy.
Źle ustawił. Czy to strzela? Gol! No i mamy remis.
No i niestety mamy remis. Kurczę, kto to tak przebiegł?
No proszę, mamy powtórkę. Kto by się spodziewał, że wyrównają?
Shelby.
Tak, wcześnie myśleli, że mają zwycięstwo w kieszeni.
No, ciekawie. No i mecz zaczyna się od nowa w 62 minucie.
Tymczasem tracą bramkę, ależ rozwija się nam ten mecz.
Di Maria prostopadle do Rooneya.
Nowy gracz na boisku. No i nadzieja na to, czy to wykorzysta.
Rooney. Dobrze, zwód Rooney niestety Fabiański albo stety broni.
Oddaje strzał. Znakomicie bramka.
I będzie rzut rożny.
Nadal remis w tym spotkaniu dzięki świetnej grze bramkarza.
Di Maria dośrodkowanie do Vidala.
Vidal.
Vidal! No, jak blisko. Teraz środkowy pomocnik, ale no niestety na słupku stał jakiś frędzel i to niestety wybił.
Poza boczną linią piłka. Będziemy mieli wrzut za
Di Maria do Vidala. Vidal.
blisko pole karne.
Vidal. Sam odważnie Vidal.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
I 2-1.
Trener, zgodzisz się, to jest debiut marzeń.
Bramka na dodatek widać, że trener jest z niego zadowolony.
Arturo Vidal. Między dwóch, proszę, pyk. No mogłem tam jeszcze do Rooneya odegrać, ale już sam postanowiłem i to była jak najbardziej dobra decyzja w wykonaniu Chilijczyka.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie. Montero.
I w 70. minucie prowadzimy 2-1. Rooney. Dobrze odebrał Anglik bez faulu. Wysokie podanie.
Wysokie podanie do Van Persiego.
Van Persie.
Ładne dogranie.
No, nie była to główka rodem z Mistrzostw Świata. Dobra, no Van Persiego bym chciał zmienić, ale nie mam żadnego napastnika. Dobra, zmienimy Di Marię, wejdzie Young i zmienimy jeszcze, no Van Persiego byś... No dobra, niech wejdzie Januzaj, no. Zobaczymy, jak to wyjdzie z 19-latkiem na ataku.
Bramkarz daje znak, aby ustawili się wyżej.
Inaczej nie ma co marzyć nawet o remisie.
Wybita piłka, Blind, jeszcze tutaj Mata, Abate, Blind, Vidal.
Blind. Di Maria.
Ależ tutaj chciał zaczarować, ale nie wyszło Argentyńczykowi.
Sigurdsson. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy.
Dobry wślizg Shawa i będzie out
Zobaczymy na boisku dwóch nowych graczy.
dla nas, czy? Tak, dla nas. Ciekawe.
Ashley Young. I teraz jest szansa na gola.
Prostopadle, Rooney, nie ma spalonego, Wayne Rooney prosto w bramkarza, choć jeszcze Mata, ale za bardzo w bok.
No, będzie gol. Mata. Dwukrotnie nie dał się zaskoczyć, a teraz wychwycił piłkę.
10 minut do końca, tylko jedną bramką prowadzimy.
Ostatnie minuty meczu, jeszcze wszystko może się zdarzyć, tym bardziej, że przed nimi stały fragment gry.
Dobrze, Vidal, nie było faulu, Blind.
I faulowany.
Sędzia przyznał rzut wolny dla Manchesteru United.
Szybko wznowiona gra, Vidal.
Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka.
Young.
Wszystko jeszcze się może zdarzyć.
Ależ podanie teraz Rooney, może teraz Wayne, Wayne.
No i Rooney. Czy to wykorzysta?
I niesamowita dyspozycja teraz Łukasza Fabiańskiego.
Szansa! Ależ znakomicie obronił.
No broni jak w transie, ale jednak dwie bramki wpuścił.
Bramkarz stara się zachęcić zespół do ataku.
No powinno już być 4-1, ale
Masz rację, ale wygląda, jakby tylko jemu zależało.
no nie do pokonania teraz jest polski golkiper. Rojo
Ashley Young.
do Younga i ponownie długa piłka do Rooneya, ale czy nie za mocna?
Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
I widzimy teraz statystyki.
I wybita piłka.
Ciężko wskazać lepszego.
Blind.
Mata.
Mata. Januzaj, ale za bardzo był kryty.
Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo.
Dobrze, Vidal, Rooney prostopadle, Vidal, ale za mocno. Blind, Young.
Young.
Prostopadle Januzaj, może temu młodzikowi się uda. Adam Januzaj bez faulu, mimo rzutu karnego, czysto odebrana piłka Jones.
Czyste zagranie, przyjmuje piłkę.
Rooney, Blind, Young.
Blind.
No i za mocne podanie do Januzaja i nawet nie łapał tego Fabiański. I koniec meczu.
Jak mawia klasyk, prawdziwych mężczyzn poznaje się po tym nie jak zaczynają, ale jak kończą.
2-1.
To będziemy musieli poczekać do końca sezonu, chociaż zapowiada się nieźle.
Piłkarzem meczu Fabiański, no 13 strzałów, z czego co najmniej 4 powinny być bramki.
Kończymy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz.
Odrzucili. Criscito. No to jak 10 się nie zgodzili, no to powinni przyjąć taką ofertę, czekajcie. No dajmy, dobra, niech będzie, dajmy im 12. No i co, ja będę się z wami już żegnał. Pierwsze punkty w Barclays. 2-1 wygrana z Swansea City. Ja jestem HUBREXO, to był odcinek z FIFA 15 kariery Manchester United. Ja zapraszam, jeśli wam się podobało, subskrybujcie, komentujcie. My widzimy się w następnym odcinku. Cześć!